Już pozamykam. Majster, dzięki, elegancko. Siemanko, dziewiąta dwadzieścia, kolejne testy opału. <laughs> A co tym razem? Zaraz zobaczymy. No, kurba. Buk! Buk, orzech włoski. O kurba. Od czego zacząć? Pocięte ładne takie. Majster, dzięki, elegancko żeś pociął to już w ogóle w sztapeczki. O, buk. O, ale to kurwa, jakie to twarde jest. Dobra, buczka pakujemy. To oczywiście pójdzie do worka żółtego. Hmm. Paliliśta bukiem? Na pewno paliliśta. No myślę, że to powinno dobrze grzać. Buk gra brzoza, nie? Jak to mówią. Do kominków. O, i dwa w poprzek. Jeszcze jeden. Rozpałeczki. Styka pany. Oczywiście i panie, bo są tutaj panie. Rozumicie? Troszeczkę zostawiam. Co to za piecyk? Nowe osoby przychodzą. Z Allegro. Ktoś będzie chciał, to podrzucę tego linkacza. Z o małpa, oznaczajcie mnie, bo wtedy ja widzę chociaż komentarze, bo tak to ciężki temat, nie? Dobra, to się zaraz rozpali. Ile jest stopni? piętnaście stopni, dziewiąta dwadzieścia pięć. Zobaczymy, jak się pali buczek. Buk. <laughs> dziesiąta trzydzieści pięć i zobaczcie, pan Buczek już się zajął. Szybko, bardzo szybko. Hmm. Zobaczymy. Jak tu będzie ciepeło, kurde. piętnaście cały czas. No w sumie to, co się miało zmienić po chwili, to się musi jeszcze ładnie nagrzać, nie? Taka ciekawostka, zobaczcie przyrost buka. To są takie kawałki po, no widać swoje, nie wiem, po dwa milimetry rocznie, nie? Ile to musiało mieć lat? Pali się już ładnie, jest godzina dziesiąta cztery. Zobaczcie, już pozamykałem wsio. Tu zamknięte, dół praktycznie cały zamknięty i tak się ślicznie pali, bo zasysa sobie tutaj górą, nie? I odgórnie się spala oczywiście. Zawsze podpalamy od góry, pamiętajcie. No i zobaczymy, jak to długo będzie trzymać. osiemnaście stopni obecnie jest tutaj. Za jakieś dziesięć minut włączę wentylator. Na drugim tam dalej widać pod szesnastkę. Git malina!
Dziesiąta czterdzieści pięć. Wentylator chodzi już z piętnaście minut, zobaczcie. dwadzieścia siedem stopni, nie? Kurde. No, buczek to robi robotę. Cały czas jest taka misja. O, patrzcie jak ładnie. Wszystko tu zakręciłem, ale też zależy, powiem wam, jak jest na dworze. Akurat wieje w naszą stronę, nie? Czyli jakby też wychładzę te pomieszczenie. No ale, no daje grubo, nie? Herbata się grzeje. A jak tam tutaj wygląda z temperaturation? dwadzieścia trzy sześć, no. Także fajna sprawa. Elegancka. Znaczy elegancki opał, nie? Jednak to jest to i do kominka wiadomo. I ciekawe jakby też w centralnym to trzymało. Ciekawe. jedenasta czterdzieści dobija. Wyłączam chwilowo dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem skoczyło. <laughs> No i co? Nie dokładałem. Także buk się sprawdza wyśmienicie. No powiedzcie, że nie. Zobaczcie, to jeszcze będzie sobie dobre tam dwie godziny. Do dwóch godzin będzie dawał ciepło, no. Przy zamkniętym całym. No nie palę więcej, wiadomo, no bez przesady, jeszcze południa nie ma. Niech to się trochę wygasi, na wieczór znowu podpalę. No i siedzimy tutaj, nie? Może live'ika strzelę. Nie, wczoraj robiłem. Dziękuję. Następne co przetestujemy? No chyba orzech włoski, co? <laughs> To też będzie ciekawe, jak to się pali, ale kurde, te słoje to jest kosmos po prostu. Jaki to ma minimalistyczny przyrost, nie? No ale drewno bardzo dobre do palenia. Pewnie i w kominku, no tym bardziej. No w sumie nieraz już to mówiłem, że ja trochę traktuję tą kozę jak kominek, bo ma szybkę, nie? Można popatrzeć w ogień, zawiesić łeb. A w tym wieku to już się przydaje. Trzymajcie się. Do następnego. <laughs>